Słowo Boże na każdy dzień.
Człowiek żyje w świetle, jednak nie jest świadomy, jak drogocenne jest to światło. Nie pojmuje istoty tego światła, nie zna jego źródła ani nawet do kogo ono należy. Kiedy zsyłam światło pomiędzy ludzi, od razu badam ludzkie warunki. Dzięki światłu ludzie się zmieniają, wzrastają, wychodzą z ciemności. Spoglądam na każdy zakamarek wszechświata. Widzę, jak mgła spowija góry i jak mróz sprawia, że zamarzają wody. Widzę też, że z powodu nadejścia światła ludzie zwracają się na wschód, aby odkryć tam coś jeszcze droższego. Jednak człowiek wciąż nie może odnaleźć właściwego kierunku we mgle. Ponieważ cały świat pokryty jest mgłą, kiedy spoglądam z pomiędzy chmur, człowiek nigdy nie może odkryć mojego istnienia. Człowiek na ziemi szuka czegoś, wydaje się poszukiwać, zamierza, jak się zdaje, oczekiwać mego przyjścia, ale jednak nie zna on mojego dnia i jedyne, co może zrobić, to wypatrywać często migotania światła na wschodzie. Spośród wszystkich ludów szukam takich, którzy naprawdę są według mojego serca. Przechadzam się wśród wszystkich ludów i żyję wśród nich, ale człowiek jest bezpieczny na ziemi i przez to nie ma nikogo, kto by naprawdę był według mego serca. Ludzie nie wiedzą, jak dbać o spełnianie mojej woli. Nie widzą moich działań, nie potrafią poruszać się w świetle i być przez nie oświeconymi. Choć człowiek ceni moje słowa od zawsze, to jednak pozostaje niezdolny, aby przejrzeć zwodnicze plany szatana. Ponieważ postura człowieka jest zbyt słaba, nie jest on zdolny czynić tego, czego pragnie jego serce. Człowiek nigdy nie kochał mnie szczerze. Gdy go wywyższam, on czuje się niegodny, ale to nie sprawia, że stara się mnie zadowolić. Utrzymuje on zaledwie to stanowisko, które mu dałem i dokładnie je bada. Pozostaje nieczuły na moje piękno, zamiast którego woli upajać się błogosławieństwami swego stanu.
Czy nie jest to właśnie ludzka ułomność? Gdy góry się poruszają, czy mogą zmienić kierunek ze względu na twoje stanowisko? Kiedy wody płyną, czy mogą tego zaniechać ze względu na twoje stanowisko? Czy niebo i ziemia mogą przeminąć ze względu na twoje stanowisko? Byłem kiedyś miłosierny wobec ludzi. Wiele razy wciąż na nowo, ale nikt o to nie dba ani tego nie ceni. Zaledwie słuchali tego jak opowiastki albo czytali tak, jak czyta się powieść. Czy naprawdę moje słowa nie poruszają serca człowieka? Czy moje wypowiedzi nie przynoszą skutku? Czyżby nikt nie wierzył w me istnienie? Człowiek nie kocha siebie. Zamiast tego sprzysięga się z szatanem, aby mnie atakować. I używa szatana jako środka, za pomocą którego mógłby mi służyć. Przeniknę wszystkie zwodnicze plany szatana i powstrzymam ludzi na ziemi przed przyjmowaniem jego zwodzenia, tak że nie będą mi się już sprzeciwiali z powodu istnienia szatana.